Witam, będziemy w tym odcinku robić podświetlenie telewizora Samsung. Jak to odkryłem, że jest zepsute, ponieważ promienie światła leciały z mojego okna. Myślę, że na początku nie włączę i mu tam walę od spodu. Tu jest taki przycisk, leciały promienie słońca i tak, patrzy, ekran jest tutaj z napisem brak sygnału. Zawołałem fachowca grubego, bo ma doświadczenie z telewizorami. No, tak, no z monitorami bardziej.
Popej coś tam wie, ale mniej.
My mamy w sobie moc, jebiemy disa całą noc. Zaraz przyjdzie kiara, bo słuchaj YouTube'a ma wszyscy jest pamiątę, bo ten skrót nigdy nie umrze. Murzyna Alabama, wesoło tam sobie w tle gra. My mamy w sobie moc, jebiemy disa całą noc. Zaraz przyjdzie kiara, bo słuchaj YouTube'a ma wszyscy jest pamiątę, bo ten skrót nigdy nie umrze. Murzyna Alabama, wesoło tam sobie w tle gra.
Ej, co jest? <laughs> O kurwa.
Kolejna pleksa.
Ale Maryjką te to. Ej, Analbo, ja cię widzę tutaj i tutaj.
Ja pierdolę, co to jest?
A grubego widzę tu i tam. Pokaż.
Najlepszy odcinek na kanale.
No bez kitu będzie chyba najlepszy odcinek.
Ej, czemu gruby jest tam? I tam. Ej, gruby jest tu i tu.
Pokaż widzom. Popej, pokaż widzom widzę.
Szymon siedzi... Kurwa, co to, co jest? Weź no. Szymon siedzi tu i tu. A jeszcze tu siedzi.
Nie mogę go.
Bo to tu.
Skurwa, tak bekałem.
I tu, a jeszcze tam lata. I tu, wtedy na ziemi siedzi. No właśnie to tak wyglądało, jak Popej siedział na ziemi.
Widzowie, kurwa, ja mam zawał, ja mam zawał.
A, zabawa z panem monitorem.
No dokładnie. Dobra, zdjęliśmy ramkę na bok. O, no i tutaj. Teraz gruby będzie mi pokazywał, jak to zrobić. Nie wiem, co teraz będzie gruby robiony.
Zaraz ci pokażę, będę potrzebował kawałek taśmy.
Tą drugą ramkę, czy co?
No, no.
No to nie ma co.
To jest bardzo niebezpieczne teraz.
<laughs> Mamy tutaj drugą ramkę. To ją w sumie zdejmę i ją zaraz i tak założymy, żeby gruby ją musiał zdjąć drugi raz. To chyba te będziemy zdejmować.
Tak, tak, no. Zaraz będziemy.
<clears throat> No i do podświetlenia. A od podświetlenia oczywiście zrobimy LEDami z kuchni. Tutaj, o, tutaj też podświetlenie robiliśmy. Dobra, musimy to pomierzyć teraz, bo zdjęliśmy wszystko. Punkty pomiarowe są dwa, plus i minus, ale u nas są tutaj, ale one tak nie działają, powiem tak. Dobra, jest tutaj kolejny problem, ponieważ zaraz to zaprezentuję gruby.
Minus niebieski, nie?
To jest tragedia, widzowie, to jest tragedia. Ten syn odmawia. On nie jest wojskowym, wyłamał się, wypił się na resztę. I tutaj Drudzy, oni może są z wojska, ale wszyscy się wyjebali. Więc powstały dwa oddziały, gdzie jest tutaj jeden szpieg, a tutaj cała ekipa wyjęła się na wodza i będzie trzeba ich usubordynować i odpowiednie pokaranie zrobić. Patrzcie, widzowie, jest tutaj opcja B. Tak, robimy test jak pewni naukowcy z Ohio. I tutaj LEDy z kuchni po prostu. One podobne są, bo widzicie, one podobne są.
To zaniósł do serwisu, to serwisanci by się zestrali ze śmiechu, jakby to otworzyli, nie? W życiu by czegoś takiego na oczy nie widzieli.
Widzowie, patrzcie, czego dokonałem. Kolejny raz wybryk moich wyobraźni stał się rzeczywistością. I przechodzimy do nowej serii Pato <laughs> Wideo. Nie ma Pato Audio.
Bo pato audio już było, to teraz pato wideo. Ci zepsuć wszystkie telewizory.
No właśnie. Mam nadzieję, że ten telewizor nie skończy w znanym miejscu, gdzie wszystkie moje naprawy, ale...
Czyli bioodpady.
No, mamy tutaj ładny, mi się wydaje, tylko niektóre chyba krzywo są przyklejone.
Ale piją wina grałeś. No bo ty krzywo przykleiłeś.
Chyba tak, no ale to nieważne. Bo to na to nakładki nadchodzą i to wszystko się wyrówna.
Ta, nakładki ortodontyczne.
Patrzcie widzowie, to działa. Nie wierzę. Akumulator, <laughs> znaczy w sensie zasila. <laughs> No dobrze, dobrze, zaraz będzie działać. Działa to. Kurwa działa, gruby, weź to odpal, to działa normalnie, kurwa.
Patrz, 12 V tutaj.
Widzisz? Widzisz kurwa jeden z drugim? Ja pierdolę, nie? Kurwa, jeszcze pójdzie na nie. Ale dobre, nie? Zaraz podłączamy DVD, DVD. Dobra, no i to jest już level wyżej. To jest już level expert i mamy tutaj zasilacz wbudowany, tak zwany zaślepiony. Zasilacz nie jest zewnętrzny, o, gruby tutaj detailing robi jeszcze. No i wygląda, jakby pielęgniarka przykleiła plasterek i powiedziała, że ma iść do domu, kurwa. <laughs> A byłby ciężko chory. <laughs> Wlutowaliśmy się tutaj pod 230, idzie tutaj na ten zasilacz i tutaj z zasilacza idzie prosto na LEDy, przy okazji tutaj dając sygnał na matrycę.
I podświetlenia telewizora.
Działa, działa, ale jedyny mankament to jest przedobrzyłem w tym miejscu i trochę lekko tutaj widać, nie? Że jest, ale mi się wydaje, że nikt się nie zorientuje i no i będzie jako normalny telewizor. No i zajebiście. Mamy tutaj ładny, wszystko wyświetla się. Słaby sygnał lub brak sygnału. A to raczej to drugie. Jaki zajebisty włącznik, nie? Zrobiłem na ten, patrz, na podświetlenie, nie? O kurde, to jeszcze się nie przekleiło. Dobrze, tym przewodem będziemy szli. On musi być bardzo długi, żeby klapa była żeby odstawała bardzo daleko. I tutaj się tak wepnę, nie? I tutaj mamy już 230 przecięte.
<laughs> No i tutaj, no i wiadomo, jak to będzie do włącznika. Chryste, jakie to jest piękne.
Dawno u mnie nie było nic tego.
Drodzy widzowie, żeby mnie to nie popieściło.
Ja nie mogę, nie? Cały czas się śmieję podczas tej naprawy.
Patrzcie. Widzicie? Patrzcie. Patrzcie na to. To normalnie, zgaś światło, to normalnie tyłem będzie świecić.
Ej, teraz widać, jak to jest nierówno.
Dwa.
Widzisz to? Widać, gdzie te paski są normalnie.
O, o. Dobra, dobra, jeszcze pójdzie, nie? Ale...
Widzicie, widzowie, to jest właśnie przestroga, dlaczego nie daje się zwykłych LEDów do telewizora.
Widzicie? Jak to dobrze widać?
On świeci tyłem, nie?
<laughs> Świeci tyłem jeszcze.
Cały tył się świeci.
O, to niemożliwe. Spełnił obietnicę. Cóż to za wspaniały człowiek.
<laughs> Wspaniały człowiek spełnił obietnicę.
Spełnił obietnicę, no tak, no. A kurwa.
Widzisz tego LEDa, co go przykleiłeś z boku, on teraz tak świeci.
O.
Wymieniam stare lampy na nowe.
<laughs>
Wymieniam stare lampy na nowe.
Słyszałaś?
Zabieram starą, a daję nową.
Wymieniam stare lampy na nowe.
Ja pierdolę.
Ale my zawsze jak z Popejem naprawiamy elektronikę.
Aladyn. Aladyn.
Na nową. Przynieś ją, proszę. Tak, pani?
Lampy wymieniam, stare lampy na nowe.
Lampy stare na nowe.
To niemożliwe! Ten dobry człowiek nam pomógł, wymienił starą lampę na
Ja bym...
Księżniczka wiedziała, że lampa była magiczna.
nową.
Jakiś zły czarodziej podstępnie ją zabrał Aladynowi.
Kurwa, Aladyn będzie miał ksywkę ten telewizor, kurwa. No to już zakończyła się naprawa, telewizor ląduje w tym miejscu razem z grubym. <laughs>
Ja też tu ląduję tutaj.
Tak.
Boję się, że wieża nie wytrzyma.
Ja mam nadzieję, że się te ledy nie odkleją i w ogóle brudny jest aparat. No, mam nadzieję, że się do jutra ledy nie odkleją. Razem z grubym oczywiście na tym stanowisku. On dostaje tutaj pracę. No i...
Mój pałac zniknął. Ktoś musiał użyć cudownej lampy.